Dowiedz się, jak zainstalować Hedgewars w systemie Windows. Naciśnij na odnośnik do strony pobierania, zamieszczony w opisie tego filmu. Naciśnij na przycisk pobierania przy wersji odpowiedniej dla Twojego systemu. Otwórz eksplorator plików i wybierz folder Pobrane. Naciśnij prawym przyciskiem myszy na zapisany plik lub przytrzymaj go, jeśli korzystasz z ekranu dotykowego, i wybierz opcję Uruchom jako administrator. Jeśli zostanie wyświetlone okno z nagłówkiem Kontrola konta użytkownika, wybierz opcję Tak. Postępuj zgodnie z instrukcjami instalatora, wybierając odpowiednie dla siebie opcje. Po zakończeniu instalacji możesz uruchomić aplikację poprzez menu Start. To już wszystko. Do zobaczenia wkrótce.